Muszę się odezwać. Po prostu muszę się odezwać, dlatego że to, co się stało, ilu znachorów wyszło w międzyczasie antykowidowców, którzy wiedzieli więcej kurwa od papieża, którzy byli mądrzejsi od lekarza, te swoje teorie i te tabliczki to wsadźcie se w dupę. Bo ja miałam grypę. Mam 40 lat i już miałam to kurwa, co mam teraz, to nie wiem, jak się nazywa. Dlatego bardzo was wszystkich proszę o rozsądek, o zachowanie dystansu, o dbanie o siebie i swoich bliskich, bo że jakiś chorów, nie wierzcie w tych doktorów bez szkoły, tych ludzi krzyczących głucho. Ja wiem, że jest tragedia, ja wiem, że ludzie nie mają pracy, ja wiem, że jest lockdown, że tak czy nie inaczej, nie ma to znaczenia. Jestem osobą, która aktywnie uprawiała sporty, nie mam siły iść do łazienki, nie mam siły nic jeść, bo wszystko wymiotuję. Czuję się strasznie i nie mówię tego, bo wymagam od was litości, absolutnie. Chcę być przestrogą dla wszystkich cwaniaczków, którzy wokół szerzą te swoje ideologie. Ja jestem skończona, naprawdę, wierzcie mi, nie wiem ile schudłam, to nie ma znaczenia.